Cześć, dziś robimy chruściaste chruściki, a więc zaczynajmy, bo czasu szkoda. Najpierw robimy ciasto, przesiewam mąkę na stolnicę. Chodzi o to, żeby ciasto było jak najbardziej napowietrzone. Robimy krater. Dodaję żółtka. Tutaj mam kwaśną śmietanę. Dodaję spirytus, olejek waniliowy i niewielką szczyptę soli. I wyrabiamy ciasto. Ciasto wyrabiamy dość długo. Czym bardziej będzie napowietrzone, tym chruściki będą bardziej chrupały. Wałkiem wbijam powietrze. Bam, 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 bam. Składam ponownie i ponownie wbijam powietrze. Dobra, wystarczy. Ciasto zrobiło się delikatne i elastyczne. I teraz, słuchajcie, ja to ciasto zostawię na jakieś pół godziny, żeby odpoczęło. Rozwałkowujemy i tniemy faworki. Podsypię delikatnie mąką, ale pamiętajmy, żeby nie dawać mąki za dużo. Ciasto zrobione, spójrzcie. I teraz będziemy wycinać paski czy kawałki na chruściki, wielkość 3 na 10 czy 3 na 12. Zależy, kto jakie lubi. Trochę krzywo też jest prosto. I teraz w każdym robimy nacięcie. I teraz możemy wywijać. Robimy coś takiego. Olej rozgrzany jest do 180 stopni. Spójrzcie tylko, jak się napompowały powietrzem, będą takie chruścikowate, że ło. Pamiętajmy, że jak się zrumienią od spodu, żeby je odwrócić na drugą stronę. I takie zezłocone wyjmujemy na ręcznik kuchenny, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Zobaczcie, jakie są złociutkie. No i chruściki usmażone. Na koniec posypujemy cukrem pudrem. Zobaczcie. Po prostu cudne są. Czyż nie? I chrupiące jak skórka z golonki.